No widzowie, jestem Matix LOL i dzisiaj będę reagował na śmieszne filmy. Dobra. Włączam. O, przygłoszę trochę. <laughs> Ja! Wydrukowało papier i wyleciał kot. Walka. Tamten mały kot czy duży kot? Wilk. Wilk. O, tutaj macie jego. A. Uj.
Masz. Proszę, kanapki. Jesz?
Jak on szybko biega. Jak jakiś lew. No i się kręci, kręci się kręciołek. Znowu się kręci. Piesek. To jest zegarek czy pilot? Bo ja nie wiem już sam.
Przeskakuje każdy kot taśmę. A te nie wiedzą jak. Ty, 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 ty. Ui.
Zobacz, jak pies fajnie na śniegu jeździ. Zobacz, jaką ma frajdę.
No ma frajdę. Przybliżę. Ale dostał. Czarne światło? Prawie byś się nagrał.
Prawie.
Miska poszła. Lepiej nie stawiać choinki, bo rozbije bombki.
Co się wydarzy? No, zobaczymy. Brzmi groźnie.
To by kontynuuj.
Co ten kot wyprawia?
To by kontynuuj.
Uwaga. A, drugi w choince.
Drugi w choince.
O, szok. Dobra.
I się na niego patrzył.
<laughs> O.
5 minut już nagrałem.
Coś przysypia, ale co? Łeb leci.
<laughs> Łeb leci, a to kot.
A.
<laughs>
No nieźle.
Liżę. Liżę Mezu.
Wodę pije, ale przy okazji rybki też sobie podjadał może.
Bo... No Mezu, nie komentuj.
Dobrze, zostawię to bez komentarza.
Ja tu komentuję, bo to moje konto, ale ty też możesz komentować.
Niech się...
No i poszedł.
<laughs> Patrz, jaki numer. No nie mogę, no tego to faktycznie jeszcze nie widziałem.
No. No i skacze.
To jakiś wrażliwiec.
Oj, idzie. Idzie.
Obtrzepuje sobie łapy po każdym tąpnięciu w śnieg.
Kraku. No.
Tutaj co to będzie? Husky to lubi zimno. Jaka brygada?
Ajajaj.
Dwa psy, trzy psy i kot.
Jeden kot.
I wszystkie, zobacz, wszystkie na kupę. No, dalszy ciąg choinkowych zabaw. No i choinka chyba poszła.
Poszła.
No, tu jakie, patrz, zakochańce.
No. Idą. Nawet nie widać tego kota na kamerze. Czy widać?
Ogonami się przytulały i...
O, świnie.
Jakie świnie, to są małe pieski.
Świnie trzy. No, ale jedna świnia. Chyba.
Szczeniaczki jakieś, jaka świnia.
Jedna chyba świnia.
Coś ci się pomyliło.
Jedna chyba świnia.
To z ciebie są teraz jaja, bardziej niż z tego filmu.
Jakie jaja! Ze mnie to zawsze się ktoś śmieje.
No, nie wątpię.
Czarny kot. Oj, masz pecha. Czarny kot, jak trzeba.
No to trzy kroki do tyłu.
A, szczury!
Oj.
Szczury
Myszkę wpuścił małą.
do klimatyzacji. O, jaki słodki kotek. Zobacz, jaki słodki.
Jakiś dziwny, bo się tak wcale nie chce. O. Teraz patrz, bita śmietana. Jak psy lubią bitą śmietanę.
No.
To jakieś z tych takich bardziej niebezpiecznych masz.
A co ma na tego? Skoczył w śnieg! Zobacz! Był w śniegu, zapada się! Zapada się biedny piesek. Biedny piesek się zapada. Zapada się.
Dzisiaj chyba nagrywasz już taki program ze śniegiem. Śnieg już coraz bliżej.
Zima co... Skunksy. Skunksy jeszcze. Ja nie mogę, ile ich jest.
8 minut już nagrywamy.
To już niedługo finisz.
A może na 15 minut tylko.
To już tak czy inaczej bliżej końca.
Zobacz na to. Przybliżę do tego czarny kot, widzicie?
No, fajne masz zbliżenie.
No. Bo ja to nagrywam na takiej kamerze.
Teraz. A, tu siedzi sobie pacjent.
Oj, kotek.
Przy barze. Czekał na piwo. Tutaj znowu biały kot w śniegu.
Ale na to to naprawdę się na mnie zaśmiejesz.
Takie odgłosy wydajesz przy tej kolacji, a tu jeszcze masz dwie kanapki.
Jakie kanapki? O, o. Obejrzymy kolejne. Co? Zabawny świat zwierząt to był. To był zabawny świat
No tak, dzisiaj filmiki o zwierzętach.
Jak śmiga. Zobacz. Widzicie, jak śmiga? O, macie przybliżenie na tego psa i kotka.
Jest kotek i
I piesek.
suszarka.
Boi się suszarki.
Dzieciaki suszarka uspokajała, a koty niekoniecznie chcą.
Zobacz na to. Zobacz na to. Widzisz?
Ta pani to się tam miała z czego odchudzać, ale ten kot niekoniecznie.
Jaka walka!
Tutaj no to jest walka kotów.
Ale tutaj to
Tutaj też coś się gościowi nie spodobało.
dwa psy na jednego kota.
Będą ganiać.
Hulu. Hulu, hulu.
No, będzie tak.
Brzydko wystawiać.
No, pięknie, po tym telewizorku płaskim, tymi pazurami.
No i jeszcze wystawia nogi ta osoba.
I już bym go tam wpuścił.
Czy to nie jest mój kolega ze szkoły?
A być może, tutaj zobacz, kot tak pracował.
Bo ma taką samą minę.
O.
To może.
11 minut już. Zaraz kończymy odcinek.
Zaraz będzie po odcinku z śmiesznymi zwierzętami.
No, śmieszny świat zwierząt. Pójdzie.
Pójdzie w świat.
Pójdzie w świat śmiesznych zwierząt. No i jeszcze pingwiny.
Jeszcze jakiś pingwinek.
Jeszcze pingwinek. Jak to możliwe?
Jak można tak męczyć tego pingwina?
Tato, słyszysz ich głos, to nie jest w Polsce zrobione.
Nie jest, to nie są polskie filmy. Zobacz, jak sobie gościu otwiera drzwi.
Chyba to jest piesek, a nie gościu, bo to nie jest człowiek.
Tak mi się powiedziało.
O Jezus!
O, jakieś ładne miejsce, basenik.
Jakie uczucie!
Patrz, no pies, który musi uczyć się pływać. Raczej wszystkie umieją. O, coś cię chyba przypchało. Masz.
13 minut, zaraz kończymy. Jeszcze 14 minut i pójdzie 15 minut.
Ty zamiast sobie siąść przy stole, zjeść.
Możemy jeszcze na tym filmiku pokazać twarz Mezu.
Nie pokazujemy twarzy Mezu, nie, nie pokazujemy.
Czy nie chcesz?
Może kiedyś tam po którymś odcinku.
Pokażę.
Nie wolno tak pokazywać twarzy od razu. Nie pokazujemy twarzy dzisiaj.
Pokaż. Dlaczego?
Nie wolno.
Pokażę twarz. Bo chcą zobaczyć.
Zaraz pójdziesz do stołu jeść i się skończy twoja dzisiaj przygoda z filmem.
Nie nagrało cię. Widzicie jedną lampkę? Tam jest druga niezapalona. Kończymy zaraz odcineczek. 14 minut już jest. A
Za długie filmy, za długie twoje filmy może nie będą miały oglądalności.
Nie,
Lepiej krótsze chyba dawać.
można tylko 15 minut.
Kto będzie oglądał 15 minut takiego filmu? Chyba ci tu muszę dać trochę lekcji filmowca.
Nie. Zaraz kończymy odcineczek za kilka sekund. 6, 7, 8, 9, 10. Kończymy odcinek. Pa!